Cześć, witam, xgrosz z tej strony, witam na kanale i zanim tutaj dotkniemy takiego sentymentalnego, że tak powiem, punktu dzisiejszej audycji, to mam jedno pytanie, na które chciałbym, aby każdy z Was się zastanowił, jaka jest jego odpowiedź na to pytanie. A pytanie jest bardzo proste. Celem moim w krypto jest, i tutaj wypadałoby sobie dać odpowiedź. I zaraz przejdziemy do dalszej części tego pytania i odpowiedzi, ale zanim o tym, to chciałem tylko powiedzieć, że wczoraj wrzuciłem taki tweet, taki sentymentalne wspomnienie swojej pierwszej miłości, samochodowej oczywiście, i to było właśnie to oto piękne Camaro, piękny rocznik, piękny lakier, piękny zestaw kolorów, wszystko się zgadzało, pasowało do mnie w tych czasach jak nic innego. I powiem Wam, że widzę, że tutaj wiele osób ma takie swoje sentymentalne wspomnienia co do pierwszych swoich aut i na pewno nie sprzedałbym tego samochodu nigdy. Zostałby ze mną do dziś, gdyby nie to, że niestety skończył swój żywot pod moim panowaniem, rozbijając się o tą betonową przedziałkę między pasami na autostradzie. Taki był smutny jego koniec, ale sporo, sporo miłych wspomnień z tego oto samochodu. I widzę, że wy również macie tutaj swoje pierwsze bryki, na które chętnie zerkałem. Widzę, że Arkadiusz miał tutaj bardziej wypasioną wersję Camaro, bardzo fajny. Daniel tutaj bardzo ciekawy, tutaj w ogóle to jest coś, co niestety właśnie gdybym ja mógł, bardzo chętnie bym również w tą stronę poszedł, a więc odkupić, tak jak widzimy tutaj Daniel miał taką brykę, potem mówił, że po 19 latach odkupił ją i teraz ją restauruje, a więc trzymam kciuki i tak jak napisałem, powodzenia. Widzę, że sporo osób Volkswageny miało, popularna sprawa, Volkswagen, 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 tutaj nie wiem, co to jest. Też Volkswagen, proszę, tu też Volkswagen, a więc Volkswageny to była popularna, popularna sprawa. Tu następny Volkswagen, tutaj jakaś bryka, nie wiem, co to jest. Jakieś Ferrari dawnych czasów, całkiem fajne. No nie brakło maluchów.
126P, nie ma co. Polonez. Więc tutaj z nowszych samochodów, młodsi koledzy widzę, że mają też już swoje fury. Zupełnie inne czasy, inne fury. Co ciekawe, nie? A Robert, co ty taką bryką robiłeś? Boże drogi. Czym ty się zajmowałeś, jeżdżąc takim samochodem? Łukasz, widzę tutaj mój ostatni zakup. O, okej. Proszę bardzo. Obecny. A więc słynny 126. Mydelniczki. O kurczę, mydelniczki też. Jednoślady, proszę. Volkswagen. Niesamowite, powiem wam. Fajnie tak sobie popatrzeć na te wszystkie fury. Mirek, czarna Wołga. Och, ta Wołga za czasów PRL-u zupełnie inne znaczenie niż obecnie. Fajnie, dzięki za te wszystkie zdjęcia. Fajnie tak sobie czasami, wiecie, powspominać lub nawet jeżeli ktoś ma obecne czasy i pierwszą furę, nawet to trzeba to chłonąć, bo kiedyś będzie to wspomnieniem. A teraz wróćmy do tematu. A więc mam nadzieję, że każdy zna swój cel, dlaczego zainteresował się krypto i dlaczego jest w krypto. Jaka jest ta odpowiedź? I powiem Wam tak, że bardzo często szum, w który wpadamy w świecie krypto, totalnie rozprasza naszą uwagę i zapominamy o swoim celu. Dlatego między innymi moim logo tutaj na Twitterze jest nosorożec, który jeżeli obierze pewien cel, to już nieważne co, nic na jego drodze nie stanie, on po prostu prosto w ten cel się pakuje. I to jest jakieś takie przesłanie, ponieważ kiedy ten szum i te różnego rodzaju informacje zaczynają w nas uderzać z każdej strony, to nagle zapominamy, co tak naprawdę jest celem naszym w krypto i po jakimś czasie, roku, dwóch, trzech, nagle stoimy w jakimś miejscu, krzycząc różnego rodzaju, nawet przez nas samych niezrozumiałe slogany, gdy tak naprawdę nasz cel już totalnie nam odleciał w zupełnie inną stronę. A wydaje mi się, że celem każdej osoby, która zaczyna interesować się krypto na samym początku, jest po prostu zwrot z kapitału, a więc nic innego jak spekulacja na temat ceny tego czegoś, czym się interesujemy. I nie ma co się okłamywać. Obecnie, już mówiłem o tym kilka razy, obecnie, gdy spojrzymy na nasz realny świat otaczający nas i na naszą pozycję w tym świecie, to aby cokolwiek tutaj zmieniło coś w naszym życiu, to nie wystarczy nam rynek nieruchomości, nie wystarczy nam rynek akcji. Na rynku nieruchomości nie zrobimy 1000x, na rynku akcji nie zrobimy 1000x. Nawet tradując nie zrobimy 1000x. Ale wielu z Was widziało, niektórzy doświadczyli nie tylko 1000x zwrotu z inwestycji w krypto, ale i więcej, co totalnie zmienia punkt, w którym człowiek wszedł, a w którym obecnie jest w krypto. Ja wczoraj pokazywałem ten wykres Hexa 117 tysięcy procent. Nawet po tej olbrzymiej korekcie. To zmienia perspektywę, to zmienia nawet tok myślenia i dlatego nagle, kiedy tak zaczynamy o tym myśleć, wracamy do punktu wyjścia i obieramy sobie, ok, co było w punkcie wyjścia moim celem? Dlaczego zainteresowałem się krypto? Czy jest to śledzenie Chin, co zrobią z Silvergate, czy jest to śledzenie, nie wiem, Barry'ego Silberta, czy jest to mówienie o Tetherze, czy upadnie, czy jest to co... To jest wszystko szum. To są wszystko jakby informacje, które możemy najwyżej używać do tego, aby sprytnie nawigować do naszego celu. Nic innego. Więc tak ja to widzę. Nawet jeżeli mówimy o użyteczności, bardzo częstym hasłem w krypto jest użyteczność. Więc powiem Wam, z jakiej strony ja na to patrzę. Użyteczność w krypto to jest nic innego, jak tylko i wyłącznie największa użyteczność, to jest spekulacja. Do czego używasz krypto? Znowu, bardzo proste pytanie, na które możemy sobie w bardzo prosty sposób odpowiedzieć. Ja naprawdę nie lubię komplikować sobie spraw, ja lubię prosto, prosto sobie odpowiadać, zadawać pytania i odpowiadać. Jak ja sam siebie pytam, ok, do czego używasz krypto? Na serio, odpowiedz sobie, do czego używasz krypto? A, okej. Do czego używam krypto? Do spekulacji na tradingu i do spekulacji na cenie. Store of value, po części, co również wiąże się i bardzo blisko jest związane z spekulacją tego, jaka będzie ta wartość w czasie. A więc tak naprawdę do niczego innego.
Więc wkładasz fiat, bo chcesz więcej fiatów. Taka jest spekulacja. Lub wkładasz fiat, bo chcesz ten fiat pomnożyć i wyciągając wartość fiatową z krypto, zamienić to na coś, co chcesz realnie użyć w życiu. Bo wymieniać krypto na fiaty po to tylko, żeby trzymać fiaty, to też niespecjalnie tutaj ma sens. Więc spekulacja, co Cię interesuje w spekulacji, to jest jedna rzecz. Czy cena idzie w górę? To jest spekulacja. Jeżeli tradujesz oczywiście, to Cię interesują wahania cenowe. To jest inna spekulacja. Ale tak ogólnie spekulacja to jest jedna sprawa. W prawo i do góry. To nas interesuje. Z czasem. I nie mamy 50, 60, 70 lat na to, aby to rozegrać. Dlatego nie interesują mnie nieruchomości specjalnie, nie interesują mnie akcje i inne tego typu rzeczy. Wszystko w tym wieku muszę zrobić coś, co jest o wiele bardziej wydajniejsze niż te tradycyjne metody. A taką rzeczą jedyną w tym momencie jest dla mnie krypto. I to jest moja odpowiedź. Jaka jest wasza odpowiedź? To już każdy sobie musi sam odpowiedzieć na to. A teraz następne pytanie i następna odpowiedź. Co sprawia, że cena idzie w górę? Na serio. Bardzo proste pytanie. Proste jak cep. Co sprawia, że cena idzie w górę? Bardzo proste pytanie i prosta odpowiedź. Mamy więcej ludzi, co kupuje, mniej ludzi, co sprzedaje. Koniec, kropka. Nic więcej nie sprawia, że cena idzie w górę, jak to, że więcej jest kupujących niż sprzedających. Amen. Więc teraz znowu, jeżeli tak sobie nad tym, jeżeli próbujemy określić cel, żeby do niego dążyć, to podczas określania celu próbujemy sobie jakby zrozumieć, co chcę i czy i dlaczego akurat to i czy ten cel jest właśnie w tym miejscu, co ja go chcę. Właśnie przez to, czy na przykład cena będzie szła w prawo i do góry. Czy po drodze czasami ktoś nie stanie nam i nie zachwieje tą naszą drogą, nie przetnie nitki do naszego celu. Choćby tak jak wczoraj mówiłem o tym, jak kiedy używamy pośredników lub są pośrednicy między nami a naszym celem, ten pośrednik może totalnie zrujnować nam drogę do naszego celu. I czy to jest w tradycyjnych finansach, czy to jest też w krypto. Jeżeli mamy pośrednika, to ten pośrednik stoi nam na drodze. I teraz ufamy mu, że nie przetnie tej nitki, co łączy nas z naszym celem. Wczoraj ktoś tu w komentarzach się mnie zapytał, chciałem tylko odpowiedzieć, bo może niewiele osób zrozumiało, a więc Wynalazczyni, Dolina Krzemowa w kropli krwi. To był film, o którym wczoraj mówiłem. Jeżeli ktoś nie oglądał, to możecie sobie zerknąć na ten film. A więc kiedy mówimy właśnie o tym zwrocie z inwestycji, dlatego że jesteśmy w tym miejscu, co jesteśmy i potrzebujemy w takiej sytuacji, jakiej jesteśmy i nie wątpię, żeby ktoś tutaj był Warrenem Buffettem, który ma 100 i więcej milionów na koncie i w tym momencie wystarczy mu procent zysku, żeby sobie spokojnie żyć, ale gdy chcemy mieć nieprzeciętne zwroty z tego, co mamy, musimy wykręcić pewne numery. I te numery możemy wykręcić właśnie w krypto. Podczas określenia celu, zrozumienia, dlaczego ten cel, zrozumienia całej drogi, która łączy nas z tym celem i nie pozwolić sobie poprzez różnego rodzaju szum, poprzez różnego rodzaju rozpraszające naszą uwagę wydarzenia, czy też nawet nie wydarzenia, a właściwie opinie, które mówią o jakichś wydarzeniach, zatrzymać nas w miejscu i po jakimś czasie stoimy w miejscu i nie doszliśmy do celu, ponieważ stanęliśmy w miejscu, bo coś nas wystraszyło. I tyle. Więc teraz z ostatnich wiadomości dowiedzieliśmy się, że... O, właśnie jeszcze jedną rzecz. Ostatnio tutaj sporo z Feniksem dyskutuję i właściwie pytanie do Feniksa również by było, jaki jest jego cel? Jaki jest jego cel w krypto? Jak popatrzymy na Feniksa, to jest krypto wierzący w technologię blockchain i Satoshi Nakamoto. No to jest dla mnie jakby wiara jakaś, nie wiem, to jest dla mnie jakaś sekta. Dla mnie nie ma, mnie nie interesuje wiara, mnie interesuje cel. I tutaj jest jeszcze jedno zaznaczenie, bo tutaj Feniks dobrze mi powiedział, czy cel uświęca środki. No nie, nie, nie za każdą cenę, nie po trupach. Bo gdy mamy osiąganie celu po trupach, czyli sprzedajemy kursy o swoje opinie, to jest osiąganie celu po trupach. Promujemy jakieś, promujemy, czyli bierzemy pieniądze od kogoś, aby promować coś, co wiemy, że i tak się rozsypie. To nie jest, to jest zło, absolutne zło. Celem nie jest dojście do celu samemu. Celem jest dojście do celu z jak największą liczbą społeczności, która może razem z tobą dojść do tego celu.
I to jest najpiękniejsze. Samemu cieszyć się z sukcesu to jest tak, wiecie, siedzisz w jakimś, nie wiem, siedzisz w jakimś pustych czterech ścianach na jakimś kolorowym fotelu i cieszysz się, że osiągnąłeś ten fotel i te cztery ściany na którymś tam piętrze. To jest takie śmieszne. Gdy razem z tobą ludzie osiągają coś, wtedy mamy zlot. Zlot starych bryk lub nowych bryk. Ale a propos tutaj dyskusji z Bitcoin Phoenixem. Zaproponowałem Bitcoin Phoenixowi, aby skoro interesuje się technologią, aby dotknął tematu Zen. Hexa nie będę proponował. Hex jest zupełnie inna gra, inna rozgrywka w tym momencie. Ale zaproponowałem, że tak jak Kowalskiemu podarowałem XenFTK, tak podarujemy tutaj, bo Bitcoin Phoenix zgodził się przyjąć ode mnie podarunek z NFT-ka, a więc kiedy wrzuci nam tutaj adres, to wyślemy mu tutaj z NFT-ka. Mamy tutaj jakiegoś z NFT-ka z tych takich, co wymintowałem na jakieś tam cele ala podarunkowe, a więc pierwszego z góry tutaj 282 miliony zenów, które będziesz mógł odebrać za 300 ileś dni. To już nie będzie 375, ten XenFT już ileś tam ma, więc za 300 ileś dni. Więc to jest XenFT dla Feniksa. Tylko nie wiem, dlaczego ty go chcesz od razu oddawać na jakieś cele charytatywne. Dlaczego, co ty z tym charytatywnymi celami masz? Przyjmij to jako, nie wiem, jako XenFT dla twojego dzieciaka od ojca chrzestnego X grosza. Niedoszłego ojca chrzestnego. No niestety nie jestem ojcem chrzestnym. Ale mógłbym być. Więc nie oddawaj go. Zatrzymaj go. Wymień go później na tokeny X1. A tokeny X1, nigdy nie wiesz, mogą zrobić te 1000x, o którym mówimy. I mogą być na przykład zamienione na coś użytecznego, jak na przykład stara bryka, którą można będzie się powozić i rozwalić ją o jakiś, nie wiem, słup na drodze albo coś, tak dla przyjemności. Dobra. Więc Hex zmienia nazwę. Tutaj również jest sporo dyskusji na ten temat. Hex, właściwie Rysiek, próbuje tutaj zmienić narrację, że w tej chwili nie będziemy stejkować heksów, tylko będziemy kopać heksy. No i tak wchodzimy tutaj na stronę hex.com i widzimy tutaj, że mamy hex mining, czyli mamy kopanie w tej chwili heksów, a nie mamy stejkowania heksów. Ale to nie ma najmniejszego znaczenia. To nie ma najmniejszego znaczenia, tak jak wrzuciłem tam na twicie również do Feniksa, że Prosta sprawa. Wchodzimy na Etherscan, wchodzimy tutaj na kontrakt, wchodzimy tutaj na kod i w kodzie, to co jest zapisane w kodzie, tego nie można zmienić. Jaką my narrację przyjmiemy tutaj na zewnątrz, na jakiejś nakładce, na jakiejś stronie, co można ją edytować, to już nie ma znaczenia. Zwał jak zwał. Zresztą tutaj pięknie kolega opisał, napisał to w ten sposób, że dyskusja na temat nazewnictwa nie ma najmniejszego sensu w czasach, gdy jakieś tam pazerne instytucje, które za wszelką cenę zrobią wszystko, żeby nie pozwolić ludziom swobodnie dysponować swoimi pieniędzmi w jakimkolwiek celu, żeby sobie je pomnożyć. I nie chodzi tutaj o hex, ale chodzi tu o wszystko. Po prostu to jest ponad... Musielibyśmy przejść w ogóle zupełnie do tematu polityki, do tematu tego wszystkiego, co się dzieje w świecie, aby zrozumieć to, co się tutaj dzieje i dlaczego czasami w taki właśnie sposób, jak powiedziałem na początku, musimy w tym całym szumie i w tej całej namiarze informacji i faktów, które nas uderzają z różnej strony, nie stanąć w miejscu ze strachu, ale nawigować między tym, aby ciągle dobrnąć do celu. Tak czy inaczej, Etherscan, hex, hex contract to jest coś finałowego, skończonego. Tutaj jeżeli coś piszę o, nie wiem, stakeowaniu, to tego nie można zmienić. Tu gdzieś, tu piszę zresztą coś tam można znaleźć. O, proszę, stake shares, coś tam, bla, bla, bla. A więc tego już się nie zmieni. To już jest w kodzie zapisane i to zawsze będzie. A czy to my będziemy nazywać emisja, czy to będziemy nazywać kopanie, czy to będziemy nazywać smerfowanie, czy to będziemy nazywać zapisywanie, stakeowanie, nie ma znaczenia, nie ma najmniejszego znaczenia. Zwał jak zwał. Sprawa jest prosta. I na koniec jeszcze dzisiaj jedna informacja. Ktoś tutaj wrzucił mi komentarz i nie chciałem tego przegapić, a więc chciałem o tym wspomnieć. Flare. Jeżeli nie śledzicie Bull and Bear na Twitterze, możecie go śledzić na Twitterze, ma również swój kanał na YouTubie. On daje na bieżąco różnego rodzaju, kolega daje na bieżąco różnego rodzaju informacje na temat sieci Flare, na temat sieci Songbird, jak i również co się tam dzieje nawet chyba z XRP też. I ostatnio wrzucił coś takiego. I przejdźmy tutaj do tej strony, gdzie mamy symulator nagród. Bardzo fajnie zrobiony, powiem Wam. Symulator nagród. I tutaj, gdy klikniemy i wejdziemy tutaj, ja absolutnie nie wiem, dlaczego ma tutaj Connect Wallet. Ja bym tutaj akurat portfela swojego nie podłączał. Nie znam kolegi osobiście, więc nie będę nic mu tutaj podłączał. Ale gdy tutaj sobie wpiszemy na przykład 100 tysięcy, 100 tysięcy flerów mamy i takie zbalansowane, jak może wyglądać nasze nagrody za trzymanie tych 100 tysięcy flerów z czasem, ponieważ wiemy, że będziemy cały czas dostawać te tokeny flare. I tak na przykład, jeżeli przyjdziemy tutaj, to 17.03, a więc w marcu, już dostaniemy pierwsze nagrody, a więc pierwsze flery, następne flery. Potem 16.04. I tak cały czas możemy sobie tu patrzeć, że na przykład za rok, czyli na przykład tutaj mamy za rok, czyli 11 marca 2024, z naszych 100 tysięcy powinniśmy mieć już 350 tysięcy flerów. A więc od taki fajny kalkulator, więc proponuję sobie to sprawdzić, zobaczyć, zaplanować. I znowu jeszcze jedna rzecz, której bardzo często wszyscy zapominają w tej pogoni i w tym całym szumie. A więc tak jak z Hexem, tak jak z Zenem, tak jak z Flarem, tak jak ze wszystkim. To, że my dostaniemy 350 czy ileś dodatkowych tysięcy flerów, jak mamy 100 tysięcy w tej chwili w portfelu, to jest coś, co się wydarzy. Ok, to rozumiemy. Ale jaka w tym momencie będzie cena tego tokena Flare? Tego już nie wiemy. I tutaj wchodzi właściwie to, o czym mówimy na samym początku, a więc spekulacja. A więc spekulujemy. Więc w tej chwili powiedzmy włożyliśmy, mamy 100 tysięcy flerów na portfelu i czekamy rok i za rok oczekujemy, że będziemy mieli 300 tysięcy na portfelu. A teraz, jeżeli cena obecna się utrzyma, to znaczy, że mamy 3x zarobku. A jeżeli cena się podwoi, znaczy, że mamy dodatkowe xy. A jeżeli cena wyskoczy do na przykład 10 razy więcej, a my do tego jeszcze 3 razy więcej mamy i tak dalej, i tak dalej. Bardzo proste, każdy jest tutaj dorosły, prowadzi samochód, więc na pewno umie liczyć taką prostą matematykę jak 3 razy 3. Tyle, dzięki. Dziś chyba wyczerpałem wszystko, o czym chciałem powiedzieć. Raz jeszcze spojrzenie na to piękne Camaro. To nie jest odbicie światła, tak dla tych ciekawskich, co by chcieli wiedzieć. To jest taka patyna, która z czasem sama się ujawniła w kolorze tutaj na tej masce. Zarówno masce, jak i dach był pokryty taką piękną patyną. Ten biały przód nie był biały, jak ja go kupowałem. Ten biały przód to jest akurat moja robota.
Kiedyś żona parkowała przed kościołem i nie obliczyła wystarczająco odległości samochodu od ściany kościoła i chyba tutaj tak ten przód się wgiął, więc wymieniłem go oczywiście na piękny, nowy i pasujący kolorystycznie do ducha, w którym w tamtym momencie człowiek się czuł. Okej. Trzymajcie się. Do usłyszenia.